Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Kwaśny Play Games i jesteśmy na naszym, o, creepery. W naszym survivalu, kolejny odcinek naszego survivala. Ja się chowam przed tymi creeperami. Dokończyłem nasz domek, tak, dokończyłem nasz domek. Zrobiłem górę. Czekajcie. Głos, sound. No ja myślę, że tak gdzieś z 20, 21, dobra. Ej, ja nie umiem wejść, dobra. In their bombs, in the... Na, na, na. Jak widzicie, tutaj zrobiłem wejście do góry do naszej sypialni. Tutaj mamy skrzynki. Nasze to już było. Dzisiaj wybierzemy się do cave'ów. Dokładnie do cave'ów. Co weźmiemy ze sobą, co zostawimy? To już zaraz. Żelazo zostawimy. To zostawiamy. Dirta chociaż, a nie mam tam stack. Chociaż właśnie dirta zostawimy do podsadzania się. Weźmiemy jeszcze, co weźmiemy? Weźmiemy... Po gówno mi to też mi jest po gówno. Zrobimy jeszcze pochodnie. A łopatę mam chociaż... A dobra. Wezmę tą. Drewienko też se trochę wezmę. Tak ogólnie to... Właśnie, coś mi się zepsuło w Minecrafcie, że jak naciskam shiftem, to nie umiem tego właśnie, tak jakby mi nie działał. A spróbuję tym drugim shiftem, czekajcie. Też nie działa, dobra. Ender Pearl też na razie zostawimy. Tu też, to... Właśnie zapomniałem, że tak nie umiem już. Dirta zostawiamy, to dajemy do skrzynki. Jeszcze tutaj gdzieś postawimy dwie skrzyneczki. No ja myślę, że tutaj. No i dobra, to tu już będziemy dawać. To damy, to tak, to tak. To też. To do podsadzania się będzie, czekajcie. Dobra. Trochę drew, a mamy... Nie, ja włączę tą muzykę. Bo ja w nocy się... Ej, nie mamy węgla, a mamy. Gdzie skleroza, węgiel na patyku. Skleroza, skleroza. Dobra, jest już późno, nie będę tego gadał. Myślę, że czekajcie. No, tyle nam powinno... Chociaż nie, jeszcze zrobimy do końca to.
Widzicie, teraz muszę tak przerzucać, bo shiftem nie działa. Nie wiem czemu. Ziomeczki, nie wiem czemu. I po co ja mam tutaj dwa łóżka? Naprawdę nie wiem, coś mi się zepsuło. Weźmiemy sobie jednak na wszelki wypadek trochę drewna. Workbencha też weźmiemy. No i myślę, że idziemy kopać. Zrobił się dzień ekstra. Co ja robię? Czekajcie, bo gdzieś trzeba zrobić kopalnię. Znaleźć jakiegoś cave'a. O, jestem na dachu. Ej, ziomeczki. Jak widzicie, nie mam Rei's Minimap, bo robiłem actualization. Znaczy się, bo coś mi się zrobiło właśnie, tak jak mówiłem, z tym sterowaniem. I myślałem, że jak zrobię to, jakiego downloada, no tą aktualizację, update'a, to mi się wszystko ładnie przywróci i niestety tak się nie udało. Więc na chwilę robię cięcie, wracam zaraz po cięciu z Rei's Minimap. Więc, no, cięcie. Dobra, ziomeczki, już jestem po cięciu. I odzyskałem moją Rei's Minimap i moje waypointy. Mamy tam jednego cave'a i jaskinię, więc na początku zwiedzimy tamtego cave'a. I wrócimy do tej jaskini tam. Jak mówiłem tam na odcinku, będziemy dziś w tym odcinku kopać. To jest chyba czwarty odcinek i przepraszam, że była aż taka długa przerwa między odcinkami. Bo po prostu ja miałem... O, lawa. Bo po prostu ja nagrywałem live, znaczy się nie sam streamowałem, lecz właśnie z Minecraftem Degu. Jest, wziąłem żarcie. Uff. Trochę mało tego żarcia, ale coś można przy okazji zabić. O. Widzicie, kwaśny pierdoła zapomniał żarcia. Dobra, starczy. <clears throat> Nagrywam live, nagrałem karaoke party, więc zapraszam, możecie obejrzeć. I jeszcze... Gdzie ten cave? Tam. I jeszcze... O, duży, fajny cave'ik. I jeszcze razem z Degu... No, streamowałem. Otworzyłem też kwadratową masakrę... Przepraszam, kwadratową ruinę. I po prostu nie miałem w ogóle czasu, żeby nagrać, obrobić odcinek. Teraz już mam czas i więc nagrywamy. No i tym na razie na tym się skupmy. Czekajcie, zjemy se nie pióro, oto. O, ja tu byłem już? To idziemy w dół. O, wungiel jest, bo ja ostatnio słabo z wunglem stoję. Dobra, kopiemy, kopiemy.
Bardzo mnie cieszy, muszę wam podziękować, już na live raz dziękowałem, tylko nie wiem, czy byliście. Niektórzy moi widze, czy byli. Dziękowałem za po prostu za to, że ostatnio po tych streamach dostałem bardzo dużo. Miałem 7, przed tymi streamami miałem 7 subskrypcji, po streamach miałem 11, więc mega wam dziękuję. Myślę, że te subskrypcje dalej się będą rozmnażać, że tak powiem, powiększać, bo mnie to naprawdę bardzo motywuje. Im więcej subskrypcji, tym po prostu bardziej mnie to motywuje do nagrywania. No i bardzo się cieszę, że... O, ja tu byłem właśnie, ja pamiętam, tu walczyłem z Endermanem. Dobra, zobaczmy. Co to? Mówiłem, że... O, fucking... Dobra, idziemy. Chodź. Klipcio, klipcio. Ej, no, jaki gnój. Jeszcze ząbol z tyłu. Nie, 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 nie. Fucking shit. Aj, wiedziałem, że... Aaaa. Łopatą chcesz... O. Oj, zimniuczkę masz. Ej, ej. Tam jest klipcio. Co jest, co to? Pająk. Czekajcie, ja wyłączę głosy. Jak ja nienawidzę właśnie... Fucking shit. Ugh, fuck. Super, super. O lol, ale to epicko. Szma, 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 ragdy. Złoto. O lol. Dobra. O lol. Ale się... A! Fucking shit. My god. Co to jest? Dobra. Ogarnąłem. To tutaj napiszę... O, żelazo. Smaragd... Nie, mega surowce. Co ja piszę? XD. Dobra, to tutaj się wrócę, będziemy mieli... O, fuck. Ale ten gnój mnie straszy. No nie, no fuck. Jeszcze... No, jaki pała gnój. No co? O, pff. No i oni przecież mnie zaraz zabiją, te gnoje. Dobra, i trzeba spitalać. <gasps> Lawa. Nie, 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 nie. Gnoju, ty.
Przepraszam was, ale ja zaraz lecę do lawy. Więc ja se stąd wyjdę. O, redstone. Go wykopię i naprawdę przepraszam was, że włączyłem peaceful. Ale no naprawdę tutaj się nie dało przeżyć z tymi potworkami. O, żelazo, żelazo. Ja tylko wyjdę do góry i wyłączę tego naszego peacefula. Ile tu jest szmaragdów, ziomki. Tu jest super. Dobra, to złoto możemy w końcu też wykopać, nie? Dobra, ziomeczki. Za niedługo, tak jak mówiłem, będą moje live'y. Więc zapraszam was mega, mega serdecznie na moje live'y. No, pff, ale idiota. Jestem po prostu tępym debilem. Ej, szmaragdy wypadają tylko z tego, nie? Z diaksowego kilofa, czy nie? Oświećcie mnie. A spróbuję z jednym. Nie, tak. O, dobra, to sobie kopiemy. Widzicie, bo ja niby dużo gram w Minecrafta, takich rzeczy nie wiem. Gdzie tu jeszcze były szmaragdziki? Ah, motherfucker. A no chodź tu, o dobra. Ile nagrywamy? 10. Już 10 minut! Lol, ej, dobra ziomeczki, naprawdę. Dobra, ej, tu wrócimy. Teraz tam przebadamy. Właśnie, miałem włączyć Peacefula. Normal. To lepiej chodzi z mieczem. No. Omijam lawkę. Nie chcę wpaść, bo z tymi potworkami to nic nie wiadomo. Nie mówcie, że ślepy zaułek. Niestety miałem pecha, może tu się dokopiemy do jakiegoś tego. Tamtego przejścia. A, dupa jeża. Może tu trochę bardziej. Ha, wiedziałem, że gdzieś tutaj. Oświetlmy. Ile potworów. Fucking shit. Ale ja wam powiem, że to jest dupne. Już wam powiem taką nowinę, że to jest dupne. O kurde. Mega dupne ziomeczki. I trochę nam parę odcinków będzie właśnie na samym kopaniu. Chyba że jeśli chcecie, to będę robił to między odcinkami to kopanie. To wtedy mniej zajmie. W pół do pierwszej w nocy jest tak. Dość późno nagrywam, zawsze nagrywam gdzieś tak po południu. Ale teraz mi się zechciało z wami nagrać. Teraz mam trochę więcej czasu, bo streamów nie ma, ale jutro chyba mam streama znowu. Z Degiem, z kwadratowej ruiny, więc No nie wiem, czy będzie odcinek, ale się postaram go jak najszybciej wyrenderować. No i postaram się jak najszybciej nagrać kolejne odcinki. Czas 12 minut. Okej. Mówię, parę odcinków spędzimy właśnie w tych kopalniach, bo tutaj zwiedzić to naprawdę nie wiem, będzie dużo, naprawdę dużo tego tutaj jest do zwiedzania. Jak widzicie, wszędzie materiały, żelazo, wszystko, więc no ziomeczki. Chyba że chcecie, żeby między odcinkami po prostu to, no, zrobił. Dobra, tam pójdziemy dalej, to już w następnym odcinku tutaj pójdziemy. Na razie tu wszystko kopiemy. I będziemy zbierać wszystkie praktycznie materiały, chyba wszystkie, oprócz na przykład jak będziemy mieli dużo węgla, to po co nam więcej węgla. Ale mówię, będziemy zbierać, te materiały są bardzo potrzebne. A w następnym odcinku nie wiem, co jeszcze będziemy robić. Zapewne jakiś magazyn się spróbujemy ogarnąć. No i bardzo ważne diaksy muszę znaleźć, bo to jest mega frajda. Też mnie mobilizuje, jak znajdę diaksy. Teraz jak znalazłem szmaragdy, to naprawdę super. Trzeba znaleźć jeszcze wioskę wieśniaków. NPC, jak to Madzie mówi, wieśniaki. Uczę się od Madzi, tak. Jak to zawaliście wygląda, ziomeczki. Super, nie? Nie, żebym się jakoś tam zbytnio zachwycał. Ale dobra, ziomeczki. Ja kończę ten odcineczek. Myślę, że wam się spodobał, bo fajnie sobie razem czasami pograć. Liczę na wiele łapek w górę, wiele fajnych komentarzy i także, żeby przybyło mi więcej subów, bo naprawdę ostatnio ich mega, mega dużo przybyło. Bardzo się cieszę właśnie z tego powodu. I też bardzo, bardzo się staram nad tą serią, chcę ją jak najlepiej dopracować, więc naprawdę trzymajcie się do następnego odcinka, ziomeczki. Czekajcie, tak się fajnie ustawimy. O, tak, o, żelazo akurat zobaczyłem. Więc ziomeczki, trzymajcie się do następnego odcinka. Myślę, że po prostu... O, kobla kopałem. Myślę, że tą serię nagram do końca, nie przerwę jej, bo się ją mega fajnie ogląda, więc komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Naraszka!